I witam wszystkich na zlocie klasycznej Polonii z okazji pięćdziesięciolecia polskiego Fiata. Pierwszy rzut oka na zgromadzone tutaj pojazdy, wystawców i oglądających. Tam jakiś nie wart zainteresowania dziwny samochód. Oczywiście nie mówię o tym pięknym samochodziku prowadzonym przez młodego kierowcę, tylko tym tam z tyłu. Tym się nie interesujemy, bo ważne są dzisiaj maluszki. Zebrało się ich tutaj dosyć sporo. Od właśnie takich. Jeszcze na cytrynkach. Lata siedemdziesiąte. I kolejne. Myślę, że na każdym tych maluszków można znaleźć jakąś historię. Wielu z tych ludzi, którzy przyjeżdżają na zloty, podróżują. Pokazują swoje samochody. Tutaj widzimy oznaczony klasyczną Polonią Simson. To też kiedyś było marzenie. A dzisiaj znowu z powrotem staje się marzeniem, tak samo jak maluszek kiedyś był. Kiedyś był marzeniem, kiedyś był bardzo drogi, później stał się bezwartościowy i teraz znowu wraca do swojej wielkiej ceny. No, dla mnie bardzo fajne są takie gadżety. Chociażby jakieś stare radio. I sporo właśnie osób ma tutaj takie fajne gadżety. Jakieś samochodziki, miniaturki polskich Fiatów. I kolejne ciekawe rzeczy. Że zabawki też podróżują maluchami. Ciekawe połączenie emblematów. I kolejne historie związane z podróżami maluszków. I tutaj dumny napis Polish Work. Tak jest. Zdecydowanie polska robota. O, bardzo lubię tego typu kolory w maluszkach.
No, nie przeszkadzam w sesji. No, kolejny maluch podróżnik. Maluchem przez świat. Patrzcie. Całe historię podróż, podróży maluchem dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Piękna pamiątka. Maluchem przez świat. To możecie sobie sprawdzić. Maluchem przez świat. I tutaj ciekawe. Maluch jest bardzo ciekawy sam w sobie, ale pan tutaj posiada masę gadżetów. Masę gadżetów. Maluch z niewiadówką z De Agostini. Piękne wnętrze naszej serii. Wersja angielska. No i te samochodziki, o które teraz biją się wszyscy na, na aukcjach internetowych i w grupach. I tutaj piękny Brown. Od razu widać po wnętrzu, po siedzeniach. Wygląda zupełnie inaczej. To wnętrze jest absolutnie inne. Całkowicie inne no, niż to, co znamy z naszych polskich maluszków. Plastikowe zderzaki i to jeszcze kolorowe do tego. Halo? No i tutaj wersja militarna. Kolejne fajne gadżety. Maluszek.
Pas, granaty,
No ten jest chyba zepsuty, bo nie ma silnika. No i oprócz tego troszkę klasyki ze Stanów Zjednoczonych. Ford, Ford Model A, jeśli się nie mylę. Ale mogę się mylić. No i tutaj mamy przepięknego Bentleya ze zmęczoną załogą. Potężny silnik. Fantastyczne wrażenie robi ten, ten pojazd.
Tak z innej beczki mamy jeszcze coś takiego, M G. No i B M W. Fajne są także tutaj wystawy e, różnych gadżetów właśnie. Właśnie za moment Wam pokażę te wszystkie gadżety, które są tutaj powystawiane. E, jest tego naprawdę sporo, są ciekawe rzeczy i znalazłem coś, co bardzo zainteresowało mnie i mojego synka. Znowu militarne sprawy. Tutaj gadżety, zabawki, także to co lubimy. Stary traktor. Wystawa motocykli i to. I właśnie to jest ta lokomotywa, którą mamy już. Także znaleźliśmy w miarę takim bardziej oryginalnym stanie. A więcej oryginalnych części jest prawie że kompletna. I ten, ten wspaniały rowerek. Ten rowerek jest po prostu przepiękny. No jest jeszcze jeden pojazd, który chcę Wam pokazać, który myślę, że jeśli chodzi o, e, o moje gusta, to skradł show i nie jest to maluch. Ale zaraz do niego dojdziemy. No Porsche. Czy to już jest klasyk, czy to już jest Young, Young Timer, czy to już jest samochód, który powinien być wystawiany na, na zlotach klasycznej motoryzacji? No mam pewne wątpliwości. Jest to na pewno piękny, yy, wspaniały, sportowy samochód. Ale myślę, że trochę słabo tutaj pasuje. No i co tutaj mamy? Mazdę, Golf G T I. Tutaj mamy Lotusa, Lotus siedem, rajdowy Citroen i właśnie to jest ten samochód, o którym mówiłem, że skradł moje serce i jest gwiazdą zlotu i zdecydowanie dla mnie jest gwiazdą tego zlotu, a jest to Syrenka. I tutaj mamy piękną sto piątkę. Ostatnio była taka zdezelowana, biała, a dzisiaj jest po prostu przepiękna. Fantastycznie ten samochód wygląda i ten mm, piękny zapach wnętrza starego samochodu. Super. Także jeśli chodzi o mnie, to absolutna gwiazda tutaj.
Dalej polska klasyka w dalszym ciągu. Oczywiście z lat klasycznej Polonii muszą być tylko, nie tylko, no ale głównie polskie samochody i polska e, motoryzacja. Tutaj widzimy takie ręczne zapraweczki. Też ma to swój klimat, też to fajnie wygląda. Widać wiek tego samochodu wtedy, widać, że on coś, coś przeszedł w swoim życiu. E, I nie stał tylko po prostu w garażu. I Mercedes. Także jeszcze rzut okiem na przepiękną syrenkę. Ja się żegnam tutaj dzisiaj z wami widokiem na piękne polskie klasyki. Żegnam wszystkich, na razie, hej.